Chcę teraz sprawdzić, czy uda mi się zapakować na siedem dni ten najmniejszy, bezpłatny bagaż podręczny. Jeśli chodzi o tanie linie lotnicze, to z bagażem nie ma żartów. Tutaj liczą się centymetry. Na przykład na pokład Wizz Aira każdy może wnieść jedną sztukę bagażu, torebkę, torbę na laptop albo mały plecak o wymiarach czterdzieści, trzydzieści na dwadzieścia centymetrów. W Ryanair bagaż jest troszeczkę mniejszy, czterdzieści na dwadzieścia na dwadzieścia pięć centymetrów. W obu przypadkach cały bagaż musi zmieścić się w fotelu przed Wami. Pakowanie się zaczynam nawet kilka tygodni wcześniej. Jak coś mi wpadnie w ręce, a wiem, że będę chciała to zabrać, od razu to odkładam, najlepiej do walizki, wtedy pakowanie się przebiega dużo mniej chaotycznie. Robię listę potrzebnych rzeczy. Znalazłam też fajną aplikację, nazywa się My Luggage. Dzięki niej szybko i sprawnie tworzę bardzo szczegółową listę potrzebnych rzeczy. Dzięki temu wiem, że niczego nie zapomnę i będę dobrze przygotowana. Minimalizm w tej sytuacji to jedyne słuszne rozwiązanie. Zabieram tylko te rzeczy, które na pewno wykorzystam. Rozpoczynam walizkowe Tetris. Pasek yy, do podróży. Kurteczkę też założę do podróży, bo mi jest zawsze zimno w samolocie. Koszulka i spodnie. W tym polecę i w tych butach. Teraz sprawdzę, czy rolowanie ubrań ma jakikolwiek sens i czy naprawdę te ubrania zajmują mniej miejsca. Podobno po zrolowaniu są też mniej pogniecione, no ale w to nie wierzę. Wygląda to rzeczywiście na malutkie. Zobaczę, jak to w walizce będzie się mieścić. Zostało tutaj dużo wolnych przestrzeni. Niebywałe. Tu jeszcze mogłabym spokojnie coś zmieścić. Zajmuje mniej miejsca, ale ciuchy są bardziej pogniecione, zwłaszcza te bawełniane. A teraz zobaczę, jak uda mi się dopakować klasycznym sposobem. Tak to wygląda. Powiem Wam szczerze, jeden czort, jak Wy się do tej walizki zapakujecie. Mi się rolowanie ubrań nie podoba, uważam, że to są jakieś kocopoły. Zrolowane ubrania zajmują mniej miejsca, ale potem są pogniecione. Ja wybieram klasyczny sposób. Kosmetyczka jest dla mnie najtrudniejsza, z wielu rzeczy będę musiała zrezygnować. Nie zabieram serum, pędzli, cieni. Dużo miejsca zyskałam dzięki temu, że kosmetyki, nawet które mają tylko pięćdziesiąt mililitrów, przelałam do mniejszych opakowań. Objętościowo no jest to duża różnica. Mydło dwa w jednym, szampon i mydło. Policzono, że w ciągu życia zużywamy osiemset butelek szamponu. Także myślę, że można ograniczyć ilość produkowanych butelek i przerzucić się na szampon w kostce, jest naprawdę fajny. Płyn micelarny. Zabezpieczę go tutaj folią, żeby się nie wylał w transporcie. Działa. Płyn do opalania, żółty jak słońce, balsam po opalaniu jest czerwony jak ja spalona. Żeby mi się nie wylało, zabezpieczam to takim czymś. A że drugi zgubiłam, to założę tutaj gumeczkę na to. O.
Pięknie mi się tutaj zmieści. Słuchajcie, jestem świetnie spakowana i to się wszystko zmieściło. Nawet zostało mi bardzo dużo miejsca. Ja chyba czegoś zapomniałam, ale nie wiem czego. To jest wolne miejsce na pamiątki i butelkę, którą kupię na bezcłowym.